Była środa, godzina druga czterdzieści trzy. Niektórzy śpią wtedy najgłębiej, inni dopiero zasypiają, a pan Roman właśnie wsłuchiwał się w koncert. Nie, nie w jazz ani klasykę. W coś, co sam później nazwał radiem dachowym. W jego domu od kilku tygodni nadawano nocne audycje, trzaski, stuki, bieganie po suficie i coś, co brzmiało jak zgrzyt pazurów po blaszanym dachu. Z początku myślał, że to wiatr, potem, że może kot sąsiadów, ale kiedy usłyszał coś w rodzaju chrup dokładnie nad łóżkiem, zrozumiał. To nie prognoza pogody. Rano zadzwonił do nas. Głos miał zmęczony, ale z nutą determinacji. Proszę państwa, ja chyba mam lokatora, niewidzialnego, ale z pazurami. Na miejscu wszystko stało się jasne po kilku minutach. Ślady odchodów, fragmenty izolacji i wygryzione kawałki wełny. Klasyka gatunku. Kuny, sprytne, głośne, zwinne jak cień. Weszły przez nieszczelny otwór wentylacyjny. Urządziły sobie ścieżkę między krokwiami, a w nocy urządzały nocne zawody na sto metrów po blachodachówce. Pan Roman, człowiek racjonalny, próbował wszystkiego, włącznie z odtwarzaniem głośnej muzyki, zostawianiem zapachowych kul i, jak sam przyznał, moralnym przemówieniem przez sufit. Kuny, rzecz jasna, pozostały nieporuszone. Najciekawsze było jednak to, jak precyzyjnie poruszały się po konstrukcji dachu. Wystarczyło wsłuchać się w odgłosy, by zrozumieć, że znały każdy centymetr, biegały jak po mapie, w punktach, które dla nas były ledwie widoczne. Widać było, że to nie przypadkowa wizyta. One po prostu mieszkały tu na stałe. Zaczęliśmy od dokładnej oceny sytuacji. Każdy trop, każdy ślad, każda dziura miała znaczenie. Kuny są jak złodzieje. Jeśli zostawisz im jedną furtkę, wrócą. Dlatego zanim cokolwiek zastosowaliśmy, zidentyfikowaliśmy źródło problemu, miejsce wejścia i ścieżki przemieszczania się zwierząt. Przystąpiliśmy do profesjonalnego odkunienia, bezpiecznie, skutecznie i z pełnym poszanowaniem prawa, bo kuny, przypomnijmy, są pod częściową ochroną. Nie wolno ich zabijać, a jedynie odstraszać i uniemożliwiać im dostęp. Zastosowaliśmy odstraszanie biologiczne. To metoda, która działa w zgodzie z naturą, nie przeciwko niej. Wykorzystaliśmy specjalny preparat o zapachu imitującym obecność naturalnego drapieżnika kuny. Dla ludzkiego nosa neutralny, ale dla zwierzęcia sygnał ostrzegawczy, że teren jest zajęty.
Instynkt robi swoje. Zwierzę nie walczy, nie wraca, po prostu odchodzi. Następnie wszystkie otwory pan Roman zabezpieczył stalową siatką, której żadna kuna nie potraktuje jak drzwi obrotowych. Praca przebiegała spokojnie, aż do momentu, gdy pod jedną z płyt znaleźliśmy coś, czego się nie spodziewaliśmy. Nie była to kolejna nora, ani resztki materiału. To było małe gniazdo, starannie ułożone z fragmentów izolacji i suchego mchu. W środku kilka drobnych skarbów, zasuszone pluszaki, stary kapsel od butelki i plastikowe klocki Lego. Pan Roman uniósł brwi, po czym parsknął śmiechem. No proszę, chyba mamy tu rodzinę z zacięciem kolekcjonerskim. Moje wnuki robiły tu kiedyś bazę, a te futrzane artystki chyba stwierdziły, że szkoda, żeby się marnowało. Śmiech rozładował napięcie. Nagle ta cała historia zyskała nowy ton. Mniej nerwów, więcej humoru. Cóż, przynajmniej mają gust, dodałem. Lego zawsze w cenie. I choć wiedzieliśmy, że te kuny zrobiły sporo szkód, trudno było nie docenić ich kreatywności. Małe, cwane i z wyczuciem stylu, jakby miały w sobie coś z dekoratora wnętrz. Na koniec wykonaliśmy dezynfekcję oraz ozonowanie poddasza, by zneutralizować zapachy, które mogłyby przyciągać je ponownie. Kilka dni później pan Roman zadzwonił ponownie. Nie o drugiej w nocy, tym razem o dziewiątej rano. Panowie, radio ucichło, powiedział z uśmiechem. Nawet cisza brzmi inaczej, jakby ktoś wyłączył cały kanał. Śmialiśmy się razem, bo w tej ciszy było coś wyjątkowego, coś, co zna każdy, kto odzyskał spokój po tygodniach walki z niewidzialnym hałasem. Dodał jeszcze, że tej nocy, pierwszy raz od dawna, obudził się nie przez dźwięk, a przez brak dźwięku. Tak spokojnie, że aż dziwnie, zażartował. Jakbym miał to opisać, to teraz w końcu śpię w stereo, tylko ja i cisza. Dziś, gdy mijamy jego dom, zawsze żartujemy, że to miejsce, gdzie kuna straciła antenę. Ale tak naprawdę to historia o czymś więcej, o cierpliwości, o znajomości natury zwierząt, o profesjonalizmie, który łączy skuteczność z empatią, bo czasem w walce z hałasem nie trzeba robić hałasu, wystarczy działać mądrze, precyzyjnie i z szacunkiem dla natury. A pan Roman śpi spokojnie, bo jak sam powiedział, nie ma już nocnego radia. Zmienili stację.